<sighs> 104.8, are you there? Can you hear us?
Nie słyszymy cię.
This is 104.8.
Yeah. <laughs> All right.
Murzyn się cieszy. Ha, Murzyn, ha.
Well, hang tight, 104.8, because we're coming for you, buddy. That is, if the offer still stands.
Of course. I'll call in a helicopter and we'll be evacuated to the nearest aircraft carrier. But first, you have to get here.
We have wheels, we have gas, we'll get there.
Wheels won't cut it.
Well, why not? Where the hell are you?
You see the ocean? That island on the horizon? If you had a high-powered telescope, you'd see me waving to you.
That's where the prison is. Who the fuck are you? A convict? Speak!
<laughs>
My name is Ryder White. I'm a colonel with the BIDF.
Banoi Island Defense Force.
I came to the prison to get my wife. A doctor, Emily White.
Can we speak with her?
What's that? Come again?
We want to speak to her.
I told you she's badly hurt, bitten by one of the infected. She was trying to help him, heal him. I only know all this because of her.
Listen, you try to soften us up by making us feel sorry for your wife and then promise us a way off this goddamn island, all from a fucking prison? Of course we're gonna be suspicious.
How do you think I found you at the hotel? I'm a BDIF colonel, not some thug in a cell.
So why don't you call your own people? Contact the fleet.
Do you hear how bad the reception is? A bloody monsoon's coming. The fleet is 80 miles offshore in the middle of the storm. The satellite's down, we're cut off. Any more questions?
He's telling the truth.
And how would you know?
She's not just a hotel desk clerk, right?
Time's running out. You coming or what?
I guess we don't have a choice. But first we need to find a goddamn boat.
There's no point. This is Banoi. The prison is surrounded by a minefield. You have to find a guide through to the bunkers inland to Mingindi and find a smuggler called Moen. He knows the way.
Bunkers?
Japanese bunkers from the war. They're mostly destroyed, so you should have no problem entering. They will lead you inland.
All right, White. We're taking you at your word. If this is some kind of con, I will personally take you off at the head.
Trust me. It's us against them and...
We'll be in touch.
Może i fuja robi. Trzeba poziom kurwa zrobić. Pasek zdrowia. Odporność na ogień, regeneracja zdrowia. Szansa na lepszony łup. Szansa na knockout. Szansa znokautowanie atakującego ci przeciwnika działa tylko przeciwniku na tym samym lub niższym poziomie. Czy ja wiem? Co to kurwa rozwinąć? <clears throat> Takiego przydatnego. Rzut. Obrażenia od jednej broni jednoręcznej. Trwałość broni. Broń zużywa się wolniej. No to wiadomo, że broń zużywa się wolniej. To się przyda. To jest przydatne jak skurwysyn. Zdychaj, ścierwo, kurwa! Skurwysynie. Popierdolony. O, to ty mnie zajebałeś, kurwo! Zdechniesz, skurwysynie. Mam nożyka. Kto chce heada showa? Kto chce boom headshot, kurwa. Cześć. Cześć, mogę cię zjeść? Aaaa! Smacznego, prezent! Ile tych kurwa noży mam, ty? Dwa, kurwa? Żyjesz? Uuu. Podbijana deska. Kurwa. To ja dwa razy rzucał? No jakieś, nie wiem, albo z widy mam, albo nie wiem. Może jakoś podwójny jakoś. Że się oddziela, czy inny chuj. Chuj ci wie. W sumie chuj mnie to obchodzi. Chyba dwa razy rzuciłem tym samym nożem, nie? Według mnie. Trochę nie kontaktuję, jak zwykle. <laughs> Więc wybacz ta moje jakieś takie, kurwa, niedociągnięcia. Oczojebne. No. Ścieżka drogi przeznaczenia. Tarararara. Siema, Goriasz. Byłeś dziś na siłowni? Nie, to ci połamię żebro. I połamałem ci żebierko. Kurwa, idź, pacanie jebany. A psia, ha, psia, ha, psia, ha, psia. Żółwia mincia, skacze kurwa. Ja pierdolę te krzaki. Idź ty bilu. Ty, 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 ty. <clears throat> No i co będzie nam powie klient nam? Gdzie on schował się, kurwa, nie gadaj, że do wieży. Skurwysyn pierdolony. Blać. Co mam z nim gadać?
I see you. If you're heading for... You want to...
Bla, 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 bla.
Let me get to work.
Nie chcę się naczytać, kurwa.
There you go. Just don't blow your balls off. And don't forget to bring some...
Żeby mi dupy nie urwało, to zdążyłem przeczytać. Może nie urwie. Chyba tutaj murzynów nie ma w lesie. Takich agresywnych, żeby mnie chcieli wyruchać czy coś, nie?
Into the bunkers.
No.
My mother.
My mother, mother. Twoja mother to jest fucker.
I can need.
Widać po twoim kurwa zderzaku i po twoim błotniku, że masz niezłe zderzaki i wyposażenie. Więc powiem ci, że twoja mother była is motherfucker i tyle. Pewnie śpiewałeś po nocach: kochana mamo, kiedy dorosną, tralala. Będziesz jak Rysiek, kurwa, będziesz rymować, składać rymy, jak ja układałem klocki w kiblu. No. Dobra, jedziemy, kurwa. Do Afryki. Na banany. Wyspa w chuj duża jest w sumie. Spierdalaj, suko, bo ci przyjadę. Zamknij mordę. Suko. Biacz, kurwa. La la la, jedziemy, jedziemy. Zapierdalamy. Oj, coś kurwa wpadło pod koła. Aj kurwa, tu latarki są chociaż? W samochodzie tym? Akumulator może słaby. Zamknij mordę, bo ci przyjadę. Zamknij mordę, cwelu. Oj kurwa. Tam widać, coś się wyjebało na ulicy. Cześć. Mogę ci zjeść? Cześć, dziwko. Jesteś tirówką? Nie zdążyła powiedzieć. Padła pod koła. Tragicznie zdechła. Jakiś grubas, kurwa. Za dużo hamburgerów. Kto tu słup postawił, ty? Tego słupa nie było. Wyrósł mi przed oczami. Dobra, jedziemy. Rozpędzamy, kurwa, malucha. Ty żyjesz, mała? Będziesz walić palcówę, co? Zaraz. Pewnie tak. Teraz jedziemy do jungle, kurwa. Jungle impreza. Kurwa, za daleko pojechałem, ty. Weź cofnij. To chuja. Co, tutaj mam zaparkować? Pojebało cię, suko? No jest. No. I co teraz? Chcesz buziaka? To chodź, zaraz pałki w łeb dostaniesz. No.
Someone must have been hiding in that bunker and attracted.
<clears throat> A, to ja mam zapierdalać do banka. Banka, tak? Zajebiście, kurwa. Zajebiście. O. Karabin, kurwa. Na grubą imprezę z rysiem, kurwa. Spluwa na mega mutanty, popierdoleńce.
Do something!
Oh shit. La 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 la. Wow, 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 wow. Oje, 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 oje. Biecz, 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 biecz. Ła! Ła, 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 ła.
All right, let's get out of here before any more of them show up.
Alright. Motherfucker, idź, motherfucker, no. No popierdalaj. Popierdalaj, motherfucker, bo ci przypierdolę. Rzucę kijem w ryj ten twój kwadratowy. Shiftem biegam, o, jestem szybki jak kurwa zając napierdolony. Zając Jesse Skoczka. Jakaś tornado mnie goni, kurwa. Szybciej, suko. Szybciej, suko. O, jest banko. Banko, to jest kurwa chiński bunkier. Banko. O kurwa, zaraz ją zjedzą. Będzie mi sumienie gryzło. Nie! Wstawaj, kurwa. Wypierdalaj. Leć do ciepłych krajów. Leć do ciepłych <laughs> krajów. Aaaa! O ty kurwo! Zaraz pistolet wyjmę. Cię kurwa poharatam. No zdychaj. Szmato.
We have to go.
You have to go. You have to go, biatch, motherfucker. You backing kurwa to me. You safe to motherfucker ass. Biatchas. Bitches, come on, motherfucker. Jo, jo. Napierdalaj w niego. Muszę chuja zrzucić. Leć do ciepłych krajów. Na mu banany. Oj, kurwa, nogi ci odpadły. Czy słabo protezę miałeś? O, tam patrz, sika krwią jeszcze, nie wyszczał się. Fajnie sika nawet. Ty co? O, dawaj nogę, suko.